Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. Gdyby w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku ktoś zapytał młodych niemieckich artylerzystów, którzy obsługiwali szybkostrzelne działka przeciwlotnicze kalibru dwadzieścia milimetrów rozmieszczone wokół jednego z niemieckich lotnisk, na których bazowały nowe myśliwce, jakie są szanse, że Niemcy przegrają wojnę, to odpowiedź byłaby zdecydowanie negatywna. Młodzi artylerzyści po każdym starcie Messerschmittów Me dwieście sześćdziesiąt dwa mieli problemy z opowiedzeniem o tym, czego tak naprawdę byli świadkami. Za każdym razem, gdy Me dwieście sześćdziesiąt dwa opuszczały bazę, w powietrze wznosiły się samoloty, jakich Niemcy nigdy wcześniej, zresztą nie tylko Niemcy, nie widzieli. Samolot miał kadłub przypominający rekina, który pokryty był kamuflażem w kolorze ochry i oliwkowej zieleni. Maszyna miała też smukłe skrzydła, pod którymi znajdowały się dwa potężne silniki turboodrzutowe. Messerschmitt Me dwieście sześćdziesiąt dwa był samolotem, który zwiastował przyszłość, ale nie oznaczało to, że samolot nie miał problemów. Jednym z nich były silniki, które miały tą wspaniałą zaletę, że były bardzo wybuchowe i lubiły stawać w ogniu. Innym problemem było to, czego obawiali się piloci kulący się w kabinach Messerschmittów na lotnisku w Rheine-Hopsten. Piloci nerwowo spoglądali w niebo, na którym w każdej chwili mogły pojawić się znienawidzone sylwetki alianckich myśliwców, których nazwy były doskonale znane Niemcom. Hawker Tempest, North American P pięćdziesiąt jeden Mustang albo Supermarine Spitfire. Jednakże nic takiego nie pojawiło się na niebie, a artylerzyści, którzy przed chwilą słyszeli ryk, wysoki pisk i wycie turbin silników Jumo zero zero cztery B jeden, wodzili lufami swoich działek wzdłuż ścieżek podejścia do lotniska i oczekiwali na pojawienie się czerwonej flary, która będzie oznaczała, że artyleria otwiera ogień. Tymczasem w niebo poszły odrzutowce z czarnymi krzyżami na skrzydłach. Artylerzyści jeszcze długo zastanawiali się, jak Niemcy mogą przegrać wojnę w powietrzu, skoro mają takie maszyny. Jednakże to, co nie mieściło się w głowie przeciętnego żołnierza Luftwaffe, było faktem. Messerschmitt Me dwieście sześćdziesiąt dwa narodził się w tych pięknych dla Niemców czasach, gdy niemieckie lotnictwo i Wehrmacht odnosiły sukces za sukcesem. Nikt nie mógł wówczas przewidzieć, że kiedyś pojawi się desperacka potrzeba posiadania samolotu, który zdołałby wydrzeć przewagę w powietrzu z rąk wroga. W czasie, gdy rodził się Me dwieście sześćdziesiąt dwa, koncern Heinkel był akurat zaangażowany w pracę nad myśliwcem napędzanym nowo opracowanymi turbinowymi silnikami odrzutowymi. Jednocześnie w dniu czwartego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku niemiecka firma lotnicza z siedzibą w Augsburgu otrzymała zamówienie na sporządzenie specyfikacji samolotu podobnego do tego, co aktualnie opracował zespół konstruktorów zatrudnionych przez Heinkla.
Zespół inżynierów kierowanych przez Waldemara Voigta przygotowywał dwie koncepcje. Pierwsza z nich przewidywała budowę samolotu w układzie dwubelkowym, w drugiej silnik odrzutowy miał znajdować się pod kadłubem. Okazało się jednak, że stworzenie takiego samolotu jest niemożliwe. Niestety dla Niemców żaden z istniejących w tym czasie silników odrzutowych nie był wystarczająco mocny do napędzania jednosilnikowego myśliwca, co zmusiło kierującego pracami inżyniera Voigta do zmiany koncepcji i rozpoczęcia prac projektowych nad stworzeniem samolotu dwusilnikowego. Heinkel przy projektowaniu obiecującego samolotu myśliwskiego H dwieście osiemdziesiąt, napędzanego silnikami B M W P trzydzieści trzy zero dwa z sześciostopniowymi sprężarkami osiowymi, zwrócił się ku układowi, w którym zamierzano zastosować dwa silniki. Prototypowy Heinkel H dwieście osiemdziesiąt V dwa wzbił się w powietrze z lotniska Rostock trzydziestego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Za sterami nowego myśliwca siedział wówczas Fritz Schaffer. Sześć tygodni po tym locie w powietrze wzbił się pierwszy brytyjski samolot myśliwski z napędem odrzutowym Gloster E dwadzieścia osiem trzydzieści dziewięć, napędzany zaprojektowanym przez inżyniera Whitla silnikiem odrzutowym W dziewięć ze sprężarką odśrodkową. W Augsburgu zdawano sobie sprawę, że sytuacja jest trudna i trzeba się zwijać, bo inaczej Heinkel zgarnie zamówienie, a wtedy wielkie pieniądze pójdą do konkurencji. W zakładach Messerschmitta trwały więc prace nad samolotem, który nie nawiązywał do zgrabnych samolotów myśliwskich produkowanych do tej pory przez wytwórnię, ani do samolotu, nad którym pracował koncern Heinkel. Samolot, który powstał w Augsburgu, byłby bardzo dobrą ilustracją dla bajki o brzydkim kaczątku. Prototyp oznaczony jako Me dwieście sześćdziesiąt dwa V jeden po raz pierwszy wzbił się w powietrze osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Początkowo samolot był napędzany silnikami tłokowymi. Powód takiego rozwiązania był prozaiczny. Silników odrzutowych dla Me dwieście sześćdziesiąt dwa po prostu nie było. Dopiero na jesieni tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku pojawiły się szanse na stworzenie odpowiedniej jednostki napędowej i przeprowadzenie testów brzydkiego kaczątka z silnikami odrzutowymi. Dwa silniki B M W zero zero trzy zostały dostarczone w połowie listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Podczas pierwszego lotu z nowymi silnikami nowe jednostki napędowe, w których pokładano wielkie nadzieje, dwukrotnie zgasły, co zmusiło siedzącego za sterami Messerschmitta Me dwieście sześćdziesiąt dwa pilota Fritza Wendela do lądowania przymusowego, podczas którego doszło do lekkich uszkodzeń nowego samolotu. Szybko okazało się, że konieczna jest alternatywa dla silników B M W. Alternatywą tą były równie zawodne silniki Junkers Jumo zero zero cztery, które dawały więcej ciągu statycznego niż w przypadku silników B M W. W przypadku silników Junkers Jumo udało się także rozwiązać już na samym początku prac wiele problemów, ale nie oznaczało to, że silniki były dobre. Silniki Jumo zero zero cztery po raz pierwszy zostały zastosowane w prototypie Me dwieście sześćdziesiąt dwa V trzy, który po raz pierwszy wzbił się w powietrze rankiem osiemnastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Od tej pory akcje Messerschmitta Me dwieście sześćdziesiąt dwa rosły, a konkurencyjny He dwieście osiemdziesiąt tracił na znaczeniu. Aż w końcu w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku program budowy samolotów He dwieście osiemdziesiąt został zamknięty. Jednocześnie zainteresowanie Me dwieście sześćdziesiąt dwa rosło. Pierwszymi fanami Me dwieście sześćdziesiąt dwa stali się piloci doświadczalni z ośrodka testowego w Rechlinie, którzy jako pierwsi zasiedli za jego sterami. Do grona największych fanów nowego myśliwca należał doświadczony oblatywacz major Wolfgang Spate, który złożył entuzjastyczny raport na ręce Adolfa Galanda, który kilka tygodni później sam zdecydował się na wykonanie lotu na samolocie Me dwieście sześćdziesiąt dwa V cztery. Wydarzenie to miało miejsce dwudziestego drugiego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Był to dzień, w którym Galland dołączył do grona fanów Me dwieście sześćdziesiąt dwa. Znany as myśliwski z czasów bitwy o Anglię nie mógł nachwalić się tego rewelacyjnego samolotu. Szybko zaczęto składać kolejne zamówienia. Pod koniec maja pierwsze zamówienie opiewało już na dostawę stu samolotów seryjnych, ale nie oznaczało to, że wszystko jest w porządku, a nowa maszyna już niebawem na większą skalę zagości w niemieckich jednostkach bojowych. siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku miał miejsce nalot amerykańskiej ósmej Armii Powietrznej, podczas którego głównym celem amerykańskich bombowców stała się Ratyzbona. Na terenie miasta znajdowała się znaczna część linii produkcyjnych Messerschmitt A G, które uległy zniszczeniu podczas bombardowania, co doprowadziło do poważnego opóźnienia w produkcji nowych samolotów myśliwskich. Tymczasem firma Messerschmitt zdecydowała się na przeniesienie ośrodków odpowiedzialnych za projektowanie i rozwój odrzutowców do nowej placówki położonej u podnóża Alp Bawarskich. Jednocześnie następowały kolejne opóźnienia, które wynikały z jednej strony z braku wykwalifikowanej siły roboczej, a z drugiej strony z konieczności produkowania dużej ilości klasycznych myśliwców. Jednocześnie położenie wojskowe Niemiec na froncie wschodnim zaczęło ulegać znacznemu pogorszeniu. Jakby tego było mało, we Włoszech otwarty został kolejny front, który nie pociągał może jakichś przesadnie wielkich nakładów ze strony Wehrmachtu, ale stanowił spory problem dla Hitlera. Nad Niemcami regularnie pojawiały się też alianckie bombowce. Na tym jednak nie kończyły się problemy nowej konstrukcji.
przy której już na tym etapie zaczął mieszać Hitler. Podobnie jak wielu ludzi zajmujących wysokie stanowiska w nazistowskich Niemczech, uważał on, że Me dwieście sześćdziesiąt dwa może być wykorzystywany jako myśliwiec bombardujący, a nie tylko jako maszyna przechwytująca. Z taktycznego punktu widzenia pogląd ten miał jakiś tam sens. Me dwieście sześćdziesiąt dwa mógł przenosić do tysiąca kilogramów bomb, a przystosowanie go do wykonywania takich zadań nie powinno stanowić większego problemu. Według specjalistów zatrudnionych przez zakłady Messerschmitta, dostosowanie samolotu Me dwieście sześćdziesiąt dwa do wykonywania zadań bombowych powinno zajmować do dwóch tygodni w przypadku jednego egzemplarza. Me dwieście sześćdziesiąt dwa miał zatem występować w podwójnej roli. Z jednej strony miał pełnić funkcję samolotu myśliwsko-bombowego, a z drugiej strony myśliwca przeznaczonego do wywalczania przewagi w powietrzu. Jednak ani funkcje, jakie miał pełnić, ani sama konstrukcja nie mogły już wpłynąć na wynik wojny. Było zbyt późno, by rozpocząć zakrojoną na szeroką skalę produkcję seryjną. Jakby tego było mało, na skutek kolejnych klęsk ponoszonych przez armię niemiecką na froncie stało się jasne, że niemieckiemu przemysłowi zaczyna brakować ropy naftowej, nafty lotniczej i cennych stopów metali. Jednocześnie niemiecki przemysł regularnie tracił kolejnych doświadczonych specjalistów od budowy płatowców i silników lotniczych, które pomimo rozpoczęcia seryjnej produkcji nadal generowały różne problemy i lubiły sobie tak po prostu stanąć w ogniu, bo pilot za szybko dodawał gazu. Kolejną kwestią, która zadecydowała o klęsce Messerschmitta Me dwieście sześćdziesiąt dwa, to brak zaufania dla nowej konstrukcji ze strony dowództwa, a także brak odpowiednich mocy produkcyjnych. Zakłady Messerschmitta nie mogły skupić się na produkowaniu samolotów Me dwieście sześćdziesiąt dwa, bo oprócz tego musiały rozwijać jeszcze kilka innych projektów, a na dodatek trzeba było utrzymać na dotychczasowym poziomie program budowy tłokowych Messerschmittów B F sto dziewięć, które były potrzebne na froncie. Kolejne projekty pochłaniały czas, moce przerobowe i co najważniejsze cenne surowce, które mogły być wykorzystywane do dopracowania Messerschmitta dwieście sześćdziesiąt dwa. To jednak nie wszystko. Tak czy inaczej, w okresie od marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku do dwudziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w szeregach Luftwaffe znalazło się tysiąc czterysta trzydzieści trzy Messerschmitty Me dwieście sześćdziesiąt dwa, lecz wpływ tego doskonałego samolotu na działania prowadzone przeciwko wojskom alianckim był głównie psychologiczny. Podczas testów przeprowadzonych już po wojnie wykazano, że pod względem możliwości płatowca oraz zastosowanych silników Me dwieście sześćdziesiąt dwa o całe lata wyprzedzał samoloty produkowane w innych państwach, a jego przejęcie przez Związek Radziecki ułatwiło radzieckim inżynierom stworzenie własnego samolotu myśliwskiego z napędem odrzutowym, który później był znany jako mig piętnaście.
Oczywiście to też nie jest tak i tego tutaj nie sugeruję, że mig piętnaście to jest po prostu kopia niemieckiego myśliwca, ale Me dwieście sześćdziesiąt dwa w takim samym stopniu jak na budowę miga piętnaście wpłynął na powstanie samolotu F osiemdziesiąt sześć Sabre, rozpoczynając tym samym nową epokę w dziejach lotnictwa wojskowego. Samolot Me dwieście sześćdziesiąt dwa nazywany był w Niemczech Schwalbe, czyli jaskółka. Jaskółka miała jednak sporo wad, o których już troszeczkę wspominaliśmy, a które przełożyły się na to, że podczas wojny samoloty te poniosły ciężkie straty. Jedną z takich wad była konieczność korzystania z długich pasów startowych, które zwłaszcza pod koniec wojny stanowiły prawdziwy magnes dla alianckich pilotów. No dobra, ale wykorzystanie tych samolotów w walce to temat na inne spotkanie. Teraz pora, żeby powiedzieć kilka słów na temat danych taktyczno-technicznych Me dwieście sześćdziesiąt dwa. Samolot miał dwanaście i pół metra rozpiętości, dziesięć i pięćdziesiąt osiem setnych metra długości oraz trzy i osiemdziesiąt trzy setne metra wysokości. Masa własna Me dwieście sześćdziesiąt dwa wynosiła trzy tysiące siedemset dziewięćdziesiąt pięć kilogramów, a masa startowa sześć tysięcy czterysta osiemdziesiąt siedem kilogramów. Samolot rozwijał prędkość maksymalną osiemset trzydzieści pięć kilometrów na godzinę na poziomie morza i osiemset siedemdziesiąt dwa kilometry na godzinę na pułapie sześciu tysięcy metrów. Samolot mógł wejść na pułap jedenaście tysięcy czterysta pięćdziesiąt metrów, a jego zasięg wynosił tysiąc pięćdziesiąt kilometrów. Uzbrojenie samolotu składało się z czterech działek kalibru trzydzieści milimetrów M K sto osiem. Dodatkowo myśliwiec mógł przenosić dwadzieścia cztery pociski rakietowe R cztery M kalibru pięćdziesiąt pięć milimetrów umieszczonych pod skrzydłami. W wersjach bombowych można było wykorzystać także dwie bomby dwieście pięćdziesiąt kilogramów każda, a w niektórych wersjach także działko kalibru pięćdziesiąt milimetrów. A dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał wzbudził Państwa zainteresowanie, a jeśli tak było, to zachęcam do wspierania kanału. Można to zrobić na kilka różnych sposobów. Po pierwsze, za pośrednictwem wirtualnej kawy, do której link znajduje się w opisie filmu. Po drugie, za pośrednictwem wsparcia w serwisie YouTube. A jeśli z jakichś przyczyn nie chcecie albo nie możecie wesprzeć mnie w ten sposób, to zachęcam do sięgania po inne materiały na kanale lub po prostu do obejrzenia reklam. Bardzo serdecznie dziękuję za całe wsparcie z wirtualnej kawy i pozdrawiam widzów wspierających Radka, Bartosza Sierackiego, Roberta Nowosada, Sławka B Z D Z, Pana Horsa, Andrzeja Rada, Artura, Adama G, Mikołaja Jakuba Barskiego, Hollywood Trousersa, Grabka Tomasza Mrożka, Stanisława Sawickiego, Konrada Jeszkę, Mirka Samsela, Macieja Rozparę, Piotrka Rutę, Kacpra Kaszlugę, Marka Szczepanowskiego, Filipa Wysoczańskiego, Rysia Borysia, Marcina Słabonia, Pankinsona i Hena Agliego. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia się z Państwem.